Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel. Powtarzam się, bo to kolejny odcinek, ale też kolejny świetny gość. Dzisiaj jest nim Ilona Cielecka. Cześć Ilona.
Dzień dobry, witam, cześć.
Ilona Cielecka, Projekty na 100, czyli Mama w zdrowym biznesie, ale również salon Beaustik. No i tu mówiąc wprost będę dopytywał. Projekty na 100 to tak może nadmienimy, że jesteś z rekomendacji Kasi u mnie, tak?
Tak, dokładnie.
Więc Kasia również, tak, Kasia również Projekty na 100, więc cieszę się, że kolejny raz o projektach na 100 będziemy rozmawiać, ale też jakby będziemy widzieli spostrzeżenia trochę z innej strony, czyli to, co Ty mówiąc wprost z tego biznesu czerpiesz, czyli będzie kolejna jak gdyby taka recenzja tego biznesu.
Dziękuję, Kasiu.
Ale czym się zajmujesz w projektach na 100?
Tak, zgadza się. Wiesz co, w Projektach na 100 jestem liderką, która buduje własną strukturę, własną taką sieć, gdzie zapraszam do biznesu swoje znajome, najbliższe, bądź też osoby, które po prostu do mnie trafiają poprzez Facebooka. Jest to biznes rekomendacyjny, bardzo prosty w swoim założeniu. Wystarczy, że znajdziemy w swoim otoczeniu 5 osób, które będą chciały dołączyć do naszego biznesu, kupując produkty na własne potrzeby. To jest istotne, bo jakby często mylimy ten biznes MLM, że to jest sprzedaż, a ja właśnie po 16 latach prowadzenia mojego biznesu, gdzie zajmowałam się stricte sprzedażą, chciałam pójść zupełnie w innym kierunku. No i okazało się, że Projekty na 100 dają mi taką szansę, że właśnie one pomijają ten aspekt sprzedaży, a mianowicie <clears throat> pracujemy już tylko na relacjach z osobami, które zakupują produkty na własne potrzeby, używają je, to są produkty, które i tak by kupowali, tylko po prostu nie w tym miejscu, tak? Na co dzień je kupujemy, na co dzień je używamy. I w tym momencie tworzy nam się dochód pasywny. Także to jest coś fenomenalnego, naprawdę biznes, który jest na miarę tych czasów, w których jesteśmy.
Czyli tak gdyby tak troszeczkę podsumowując, ale pewnie do tego będziemy jeszcze wracać, bo pewnie głównie o tym zajęciu będziemy mówić, bo teraz jak gdyby tym żyjesz i tym mówiąc wprost to budujesz.
Tak.
Czyli to jest biznes, który nie ma jak gdyby jakichś wyznaczonych miar czasu, w których trzeba poświęcić, który pracować, czyli to nie jest etat, to jest po prostu budowanie swojego biznesu, tak?
Tak, buduję własny zespół właśnie w oparciu o firmę LR Health and Beauty, która działa obecnie w trendzie zdrowia i urody, także to jest zupełnie nowy wymiar biznesu.
Jasne. A troszkę jakbyś nam o tym, zanim kolejne pytania padną na temat właśnie projektu na 100, to czym się zajmuje Beaustik?
Wiesz co?
Co to za etap w Twoim życiu?
Tak, to jest etap, to co wcześniej wspomniałam, te 16 lat już za mną. No musiałam być bardzo elastyczna w tym czasie. No i ostatnim takim wydarzeniem w moim życiu to był właśnie salon brafittingowy, gdzie zajmowałam się doborem bielizny.
Mhm.
No i właściwie na ten moment można powiedzieć, że świętuję pięciolecie. Właśnie w czerwcu upływa 5 lat, jak prowadzę ten salon. Niestety będę musiała go zamknąć, ponieważ nie udźwignęłam tych czasów trudnych, czasów pandemii.
Mhm.
I okazuje się, że po tak długim czasie będę musiała się pożegnać z tym biznesem.
Mhm.
Dlatego też stanęły na drodze te projekty i dlatego się nimi zainteresowałam, bo jak sobie zestawiłam to, jak wyglądał mój biznes właśnie do tej pory <clears throat> i jakie korzyści niosą za sobą projekty, no to rachunek, powiem Ci, strat i zysków był bardzo prosty.
Mhm. Mhm.
W ogóle się nie zastanawiałam.
Jasne. Dobrze, czyli tutaj jakby nie będę kontynuował tego wątku, ale wspomniałeś o pandemii, bo tak właśnie o to bym chciał zapytać, no bo czy ten projekt na 100 to jest właśnie coś, co pojawiło się w trakcie pandemii, czy to już też wcześniej było u Ciebie?
Tak. Wiesz co, było wcześniej, rzeczywiście w momencie, kiedy jeszcze było przed pandemią, tylko że na tamten moment ja nie miałam czasu się tym zająć, tak? Ja generalnie ze względu na swój charakter pracy szukałam miejsc, gdzie są kobiety. No i <clears throat> pojawiło się ogłoszenie na Facebooku właśnie takiego spotkania, więc stwierdziłam, że to jest dla mnie dobre miejsce promować mój salon Biustik, gdzie będę mogła spotkać kobiety, które pewnie będą potrzebowały dopasowania, no bo to jest jeszcze taka sfera, gdzie wiele kobiet ma z tym problem.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
No, okazało się zupełnie inaczej. Poznałam tam Kasię Petres i ona pokazała mi, jak wygląda ten biznes, czyli właśnie te projekty na 100, czym się charakteryzuje, z czym się to je. I bardzo szybko mi się spodobało, chociażby dlatego, że różne wartości, które tam Kasia mi przedstawiła, były bardzo spójne ze mną.
Mhm, mhm.
Dlatego postanowiłam spróbować. No niestety rzeczywistość okazała się troszeczkę inna, ponieważ zajęta swoim własnym biznesem już nie tak do końca <clears throat> miałam czas, żeby jeszcze zajmować się tymi projektami, aczkolwiek zaczęłam używać produktów tej firmy. Coraz bardziej się przekonywałam, coraz więcej sięgałam po coraz to nowsze produkty, żeby je przetestować. I tak potem okazało się, że sytuacja z pandemią pokrzyżowała mi strasznie plany, bo ja między innymi miałam też działalność w centrach handlowych. Jak wiemy, no centra handlowe są dość mocno obciążone tą całą pandemią, może nie tak jak restauracja, aczkolwiek z tymi restauracjami to jest różnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast byłam zamknięta całkowicie i powiem szczerze, ten miesiąc dał mi takiego speeda. Ja przez ten miesiąc zastanawiałam się, co ja mam ze sobą zrobić. No wiesz, <clears throat> Wyobraź sobie sytuację, kiedy masz rachunki do płacenia i zero zysków, zero wpływów, a jednak rachunki są, zobowiązania są, płatności są.
Mhm, mhm.
I co teraz? Wiele osób <clears throat> w tym czasie, tak powiem, relaksowało się, tak pracujących czy na etatach, dostających pieniążki tak czy inaczej, a ja po prostu miałam strasznego stresa i w tym momencie obudziły się te projekty.
Mhm.
Stwierdziłam, że to jest rzeczywiście dobry kierunek.
Mhm.
Zaczęłam się coraz bardziej tym interesować. No i krok po kroku przekraczać pewne granice.
Mhm.
I w ten sposób jestem tu teraz z Tobą, bo myślę, że jakby to było rok temu i ktoś by mi powiedział, że ja będę nagrywała jakiś wywiad, to bym go wyśmiała. Wiesz, ja miałam kłopot z tym, żeby wejść <clears throat> do sali, gdzie jest pełno ludzi, bo się po prostu krępowałam.
Mhm.
Natomiast no teraz jesteśmy i rozmawiamy.
Jest luz, no. To, czyli jak gdyby Projekty na 100 nie tylko dało Ci sposób na zbudowanie biznesu, czyli ekonomiczny, czy zarabianie pieniędzy, ale również jak gdyby zmiana Twojego charakteru i budowanie jak gdyby tej śmiałości, czy odwagi do otwarcia do osób, tak?
Tak. To jest fenomenalne, bo naprawdę pokonuje się milowe kroki w bardzo subtelny sposób. Nawet tego czasami nie zauważasz, jak przekraczasz i przesuwasz cały czas te swoje granice. Więc wydaje mi się, że to jest w ogóle fantastyczne, bo to już nawet nie chodzi o same te projekty, ale jakby w życiu jest zupełnie inny komfort życia.
Mhm. No mówią właśnie, że należy wychodzić ze swoich stref komfortu i jak gdyby pokonywać rzeczy, które tak naprawdę ograniczają, więc chyba jesteś tego dobrym przykładem.
Myślę, że tak.
I to wszystko niestety w trakcie pandemii, tak? Czyli w trakcie, kiedy jest ciężko, no to jak gdyby jeszcze dokładasz sobie tego bagażu, który jeszcze ciężej, jak to się mówi, z nim działać, ale to fajne, to jest fajne.
Tak.
Wiesz, tak zapytam Cię teraz, ponieważ nasz kanał, on oczywiście ewoluuje też przez czas pandemii, powstał po to właśnie, żeby informować przedsiębiorców, jakie zmiany są w biznesach wprowadzane w trakcie pandemii.
Mhm.
Później, mówiąc wprost, ewoluował, żeby też pokazywać, co jest dobre zmianą, a co złą zmianą. Ale też jak gdyby wielu naszych widzów zapewne utraciło pracę w trakcie pandemii, tak, no bo pracowali po prostu w zakładach pracy, które redukowały ilość miejsc. Więc też czasami jak gdyby pokazujemy to właśnie na charakter i Ty dzisiaj jesteś takim przykładem, że pokazujesz charakter, że warto jak gdyby sięgać po to, co jest jak gdyby dla nas niekomfortowe, ale też chcę pokazać to, że i zapytać Cię, czy to, że zamykasz teraz ten salon, bo ja tak z tej rozmowy wnioskuję, że to nie jest jak gdyby poddanie się z tym salonem, tylko właśnie ten rachunek ekonomiczny, czyli mówiąc wprost, nie trzeba jak gdyby wstawać od rana do wieczora i prowadzić butik, żeby żyć świetnie, tylko po prostu podejmujesz jakby tą decyzję, że zamykasz butik, bo to tak naprawdę teraz by było twoje obciążenie czasowe, które możesz poświęcić na ten.
Tak.
Czy tak jest?
Tak jest, dokładnie ująłeś to idealnie. Ja po prostu muszę sobie Zorganizować więcej czasu, żeby móc się rozwinąć do takiego poziomu, do jakiego chciałabym się rozwinąć w tych projektach. Bo tutaj, jak zaobserwowałam, będąc już przez jakiś czas i tylko obserwując to, co się dzieje, widzę, że w bardzo krótkim okresie czasu można osiągnąć fenomenalne efekty, czego ja na ten moment nie widzę, że mogłabym osiągać w swoim biznesie, bo wiadomo, no teraz będzie się wszystko odbudowywało po tej całej pandemii, tak? Po tym kryzysie, który nas dotknął.
Tak.
I ja jakby, no nie zarzucam może do końca całego tego salonu i tej idei, ponieważ ja bardzo fajnie mogę też połączyć i ten doradztwo brafittingowe, jeżdżąc do klientek, robiąc taki brafitting mobilny i między innymi projekty, więc ja teraz będę to łączyła, ale nie będę miała tego takiego kosztu stałego pod tytułem lokal, czynsz i te wszystkie opłaty, więc to tak będzie wyglądało.
Okej. Ale wspomniałaś też wcześniej, że z projektami na 100 zetknęłaś się wcześniej, ale jak to też ujęłaś ty, nie miałaś czasu, żeby się tym po prostu zająć, tak? Czyli jak zobrazując, no to czyli to był, prowadziłaś życie, w którym właśnie dużo było tych obowiązków związanych z salonem, tak? A tutaj taka szansa, tak, a tutaj szansa się taka pojawiała.
Jak to u przedsiębiorcy?
Jak teraz sobie z tym radzisz, kiedy masz więcej właśnie czasu?
Wiesz co, ja sobie z tym radzę na razie jeszcze może nie tak do końca, bo jeszcze jestem w trakcie zmiany, czyli ten salon jeszcze przez jakiś czas będę prowadziła, natomiast ja już to godzę i da się to pogodzić, żeby mieć efekt finansowy, budować własną strukturę, stać się liderką dla osób, które do mnie dołączyły i prowadzić właśnie dalej jeszcze ten salon, czyli no wiadomo, staram się na razie te dwie role pogodzić, to w tej chwili się udaje. Natomiast z korzyścią będzie w momencie, kiedy ten czas mi się uwolni i będę mogła się skupić tylko na projektach, ponieważ projekty z założenia na początku na pewno jest to praca, ale praca, która spowoduje, że w przyszłości będę miała właśnie ten dochód pasywny, który pracując jakby w głębokości mojej struktury, a nie na szerokości, czyli nie, że będę starała się znaleźć jak największą liczbę osób do tego, żeby one kupowały, tylko ja po prostu z tymi moimi najbliższymi osobami będę pracowała w głąb ich struktury, żeby każda z tych osób również znalazła te swoje najbliższe osoby.
Tak.
I to spowoduje, że ten dochód pasywny pojawi się. I to jakby zajmie pewien odcinek czasu, bo to się nie dzieje z dnia na dzień, to się nie dzieje tu i teraz, tylko to jest taki efekt kuli śnieżnej. Jak to się napędzi, nakręci, to po prostu zaczyna się rozwijać w taki sposób, że nagle odczuwasz to po prostu w swojej kieszeni.
Jasne. Dobrze, no to właśnie tak trochę może, bo rozumiem, że nawet dzisiaj, jeśli na tym wideo ktoś w komentarzu napisze, to jesteś w stanie, budujesz zespół cały czas, tak?
Cały czas buduję zespół, także jeżeli macie ochotę, bardzo chętnie się z Wami umówię, wpadajcie. Mama w zdrowym biznesie, znajdziecie mnie na Facebooku, bardzo chętnie Wam go przedstawię.
Super. A ja do Państwa również jak gdyby tak troszeczkę jak gdyby zaapeluję, Bo to jest ważne, że wielu być może utraciło właśnie pracę, być może szukacie pomysłu na swój biznes albo zdywersyfikowanie swojego biznesu, no bo mówiąc wprost, takie sytuacje pewnie też gdzieś są. Na pewno warto. Na naszym kanale dzisiaj mamy tutaj w studiu Ilonę, ale też jak sięgniecie do innych odcinków, szukajcie tych szans, ponieważ te szanse są. I tak jak tutaj dzisiaj mamy przykład, że ta szansa była już ciut wcześniej, ale wymagała jak gdyby tego takiego dopięcia tej kropki nad i, że właśnie przyszła pandemia i był czas na przeanalizowanie tego wszystkiego, no to tutaj dzisiaj siedzi już jak gdyby osoba, która spełniła się w tym biznesie albo spełnia się w tym biznesie i miesiąc do miesiąca, rok do roku planuje sobie właśnie w tym biznesie życie. Dlatego, że ja chciałbym właśnie przejść troszeczkę kawałek dalej do naszej rozmowy, ponieważ tak jak prowadzisz swój biznes jeszcze, mówiąc wprost, taki stacjonarny, tak też no, sporo zmian się w trakcie pandemii było wprowadzanych. Niektóre są dobre, niektóre są niekoniecznie dobre. Niektóre chcielibyśmy, żeby z nami zostały, niektóre po prostu no, chcielibyśmy, żeby wróciło do starego przed pandemią. Co według Ciebie ewentualnie takiego zauważasz podczas tego wszystkiego, co należałoby zostawić, a wręcz niektóre należałoby, żeby wróciło po prostu do dawnego czasu?
Wiesz co, tak naprawdę bardzo dużo ludzi weszło do sieci w tej chwili i no, tam działa, czy to jest sprzedaż właśnie online, czy to jest sprzedaż odzieży, czy to są nawet usługi różnego rodzaju, gdzieś jakieś szkolenia, bardzo dużo szkoleń jest ten.
Mhm.
To są fajne rzeczy, bo można bardzo dużo wartości znaleźć, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o to, do czego bym wróciła, to jednak do tego kontaktu z drugim człowiekiem. Tego chyba najbardziej mi brakuje po tym czasie, jak się zastanowię, pandemii, że właśnie takiego spokojnego pójścia do sklepu nawet, czy spotkania w kawiarni ze znajomymi, albo w ogóle przebywania wśród ludzi, którzy są w tej kawiarni, wiesz?
Mhm.
Tego mi brakuje najbardziej i to uważam, że powinno wrócić do jakby stałego, chociaż wiem, że pewnie część rzeczy zostanie, tak jak praca online. Myślę, że gdzieś to zostanie połączone, że częściowo będzie praca online, a częściowo będą wracać ludzie do biur, bo no nie jesteśmy w stanie funkcjonować zamknięci w czterech ścianach.
Jasne. Mhm. No okej, no właśnie, no to tak dzięki za tą właśnie wypowiedź, bo tak jak szukaliśmy kiedyś złotego środka, jak przetrwać pandemię, tak mam nadzieję, że ci, co gdzieś tam skorzystali, to cieszę się. Tak dzisiaj podpowiadamy, co warto zostawić, co nie. No i ty jesteś tego przykładem, że warto, jak to się mówi, teraz jak gdyby organizować te eventy z powrotem, żeby ci ludzie po prostu wracali do takiej integracji znowu w miejscach publicznych.
Tak.
Super, Ilona, dziękuję Ci bardzo, że byłaś moim gościem i naprawdę cieszę się, że mogliśmy Ciebie poznać i posłuchać Twoich wypowiedzi.
Ja Tobie również bardzo dziękuję.
Co prawda odcinek się jeszcze nie kończy, ponieważ jak gdyby teraz jest sytuacja ta, którą się stresowałaś. Państwo tego nie widzieliście, <laughs> ale jest kolejne wyjście ze strefy komfortu i wylosowanie pytania.
Czekałam na to, czekałam na to.
Ty losujesz, ja czytam. Proszę bardzo.
Ulubiona potrawa.
<laughs> Ulubiona potrawa. Okej.
Daj, ja przeczytam, żeby było widać efekt zaskoczenia.
Proszę. Dobrze, żeby nie było, że <laughs> ulubioną potrawę powiem.
<laughs> Tak. Kurde, po prostu nie wiem, coś tam musiałaś wiedzieć albo coś przeczytać, bo nie ulubiona potrawa, ale ulubiona marka samochodu i dlaczego?
Volvo.
Volvo, okej.
Volvo, ponieważ jeżdżę w Volvo, a było wybierane pod kątem, że jeżdżę z moimi dzieciakami, a jest uznawany w testach za bardzo bezpieczny samochód.
<laughs> No, okej.
Tyle i aż tyle.
Tyle i aż tyle, dobra, czyli następny też będzie Volvo.
<laughs> Myślę, że tak.
No to dobrze, no to tak.
Chociaż akurat w firmie LR odbiera się Mercedesy,
<laughs> Właśnie to chciałem, żebyś powiedział.
<laughs> więc no tu będę miała dylemat, ale odbiorę Mercedesa.
No. No i bardzo dobrze, no to w takim razie cieszę się i oczywiście życzę, żeby był po prostu jak najszybciej.
<laughs>
A zanim przejdziemy jeszcze do życzeń, bo tak kończy się każdy odcinek, to chciałbym zapytać, czy ewentualnie, ponieważ jak to mówi też kolejne gdzieś tam przysłowie czy powiedzenie, że otaczamy się ludźmi, którzy są podobni do nas. Dzisiaj uważam, że odcinek wyszedł bardzo no świetnie, że tak powiem. I jeszcze raz miło, że Cię było spotkać.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Ale z Twojego otoczenia, kogo mogłabyś ewentualnie nam zarekomendować do właśnie takiego wywiadu, do takich pytań?
No to tak, rekomenduję oczywiście Justynę Mencel, Marka Mencel, Monika Waleczek, Jacek Waleczek, Kamila Ciupek oraz Iza z salonu Izador. Także trzymajcie się.
Proszę. Czyli poszło hurtem, ale mówiąc wprost, jak to się mówi u nas, zarówno hurtem, jak i każdego z osobna, chcielibyśmy właśnie poznać Waszą historię, to jakie są Wasze doświadczenia z biznesem, jakie są Wasze wskazówki dla przedsiębiorców, co właśnie w tym nowej rzeczywistości biznesowej zostawić, na co zwracać uwagę, no po to, żeby też może ten element, który my nie wspomnieliśmy tutaj w wywiadzie, ale też właśnie, żeby to wyjście z tego kryzysu, z tego pandemii, no było po prostu jak najbardziej korzystne dla każdego, dla każdej branży. No i mówię właśnie, że na końcu będą życzenia, tylko że u nas jest tak właśnie to, że życzenia nie są moje do Ciebie, tylko Twoje do siebie. Więc tak naprawdę możesz po prostu się rozmarzyć i czego byś sobie życzyła dla siebie, dla swoich bliskich, dla swojego biznesu na dzisiaj i na najbliższą przyszłość.
Wiesz co, czego ja bym sobie życzyła? To może będzie takie trochę przewrotne, ale ja bym sobie życzyła, żeby każdy człowiek traktował drugiego człowieka tak, jakby sam chciał być traktowany. Po prostu.
O, dobrze powiedziane, bo no dobrze powiedziane, czyli większość się na siebie obrazi, jak <laughs> zacznie traktować siebie tak, jak on traktuje innych, no to się zastanowi, ale to jest bardzo dobra puenta tej naszej rozmowy, no bo właśnie tak to jest, że czasami mówiąc wprost, nie zwracamy uwagi na to, jak innych traktujemy, dopóki sami nie zostaniemy tak po prostu potraktowani.
Tak. To dziękuję. <laughs> No to może się zastanowi. <laughs> Tak. Staram się w ten sposób właśnie podchodzić do życia.
No i czyli jest nadzieja dla ludzkości, jest nadzieja dla ludzkości.
Oczywiście.
Super.
<laughs> Zawsze.
Oczywiście tego życzę, żeby po prostu wszyscy traktowali Ciebie i Twój biznes tak, jak Ty traktujesz po prostu ich, <laughs> więc czy to było dobre, czy nie, to już sobie odpowiedz teraz sama.
Tak, to było bardzo dobre.
Jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za to, że byłaś moim gościem.
Ja Tobie również. Bardzo mi było przyjemnie z Tobą rozmawiać.
Super, cieszę się również. Państwu również dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. No i zapraszam na kolejne. I oczywiście przypominam, że nasza rozmowa się kończy, ale Państwa, jak to się mówi, pytania do Ilony mogą zostać dalej, czyli piszcie w komentarzach pod tym filmem i mówiąc wprost, jak będzie potrzeba, przechodźcie na prywatne komunikatory i tam sobie odpowiecie na wszystkie pytania w szczegółach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję, do zobaczenia.
Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.